Cześć, jestem Norbert i witam Was na kanale Taste Off. Dzisiaj w ten zimny grudniowy poranek jestem w Gdyni i nie jestem tutaj, by morsować, tylko odwiedzić restaurację Kuby Wojewódzkiego, czyli Niewinni Czarodzieje 3.0. A jak wiecie, a może nie wiecie, Kuba już wcześniej był współwłaścicielem restauracji Niewinni Czarodzieje 2.0. Z tamtymi restauracjami nie ma już nic wspólnego i ponad rok temu właśnie otworzył tą tutaj w Gdyni. No i właśnie chcę sprawdzić, czy ta zmiana nazwy, chociaż też nieduża, bo z 2.0 na 3.0 niesie ze sobą inne menu, lepsze jedzenie, jakie ceny, no i ogólnie czy warto jest tutaj zjeść, czy tak jak czasami z tymi restauracjami bywa sygnowanymi nazwiskami, jest to tylko hype i na dobrą sprawę jakość i smak jedzenia nie idzie w parze. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi cen, jakie jedzenie jest serwowane i czy dobrze smakuje w restauracji Niewinni Czarodzieje 3.0, to zapraszam Was na dzisiejszy film. Dobra, to już usiadłem. A zanim przejdziemy do menu i jedzenia, to muszę wam powiedzieć ogólnie o wystroju tutaj Niewinnych Czarodziejów 3.0. Jestem pozytywnie zaskoczony, bo jest surowo, nie ma co się oszukiwać. Mamy beton, mamy po prostu drewno i skórę, jest surowo, ale ze względu na to, że mamy tutaj właśnie to światło, które jest ciepłe i tak dalej, to jest tak przytulnie, jest ciepło, nie czuję się tutaj tego chłodu, nie czuję się tego, jakby się siedziało w jakimś właśnie surowym budynku, w surowym miejscu, więc to jest naprawdę na plus. Bardzo fajnie to wygląda, takie, mówię, bardzo męskie, ale mimo wszystko ciepłe, przytulne, tak czuć, jak nas to otula. Ale to było tyle o wystroju. Teraz przejdźmy do menu, bo menu jest tutaj zupełnie inne od tego, które było w Niewinnych Czarodziejach 2.0, czyli w tych restauracjach, z którymi Kuba Wojewódzki nie ma już nic wspólnego. To menu tutaj w Niewinnych Czarodziejach 3.0 jest dużo mniejsze. Mówię, bardziej skupione na takim street foodowym jedzeniu zmieszanym z restauracją. Mamy taką fuzję, ale wciąż mamy to takie zacięcie azjatyckie, dlatego znajdziecie tutaj przede wszystkim na przykład bao bun, znajdziecie sataj z wątróbką, kaczkę w tortilli, w pszennym wrapie. No mówię, to wszystko jest tutaj z tym zacięciem azjatyckim. Do jedzenia przejdziemy, oczywiście zobaczycie, co zamówiłem. Ale powiem jeszcze o cenach, zanim do jedzenia przejdziemy, powiem jeszcze o cenach, bo sądzę, że są dosyć wysokie. Jesteśmy w Gdyni, nie jesteśmy w Warszawie. Moim zdaniem tutaj ceny są typowo warszawskie.
No ale dopóki te ceny, albo inaczej, dopóki jakość jedzenia i smak będzie szła w parze z tymi cenami, będę z tym jak najbardziej ok, no ale to wszystko się okaże. I jeszcze jedna wzmianka o menu, jest ono dużo mniejsze niż było w Czarodziejach 2.0, co moim zdaniem jest na plus, bo ja lubię miejsca, gdzie to menu jest mniej obszerne. Moim zdaniem wtedy można skupić się bardziej na tych daniach, dopracować je bardziej, no po prostu, żeby były lepsze, żeby lepiej smakowały, ale do jedzenia zaraz przejdziemy. Dobra, więc zaczniemy sobie od tatara, który jak widzicie jest poddany przede wszystkim na takim toście brioszkowym. Jest to tatar przede wszystkim z mayo chipotle, z wasabi. No, to jest troszkę inne podanie tatara niż jesteśmy przyzwyczajeni, takiego tradycyjnego, wiecie, na boku z jajkiem, więc no, jestem ciekaw przede wszystkim, jak on smakuje, bo prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. A pytanie, jak smakuje właśnie za tą cenę, bo tatar kosztuje 39 zł. Także sprawdźmy. I co Wam powiem? Jeżeli chodzi o tatar, przede wszystkim smak grzybów bardzo wyczuwalny. Jest naprawdę bardzo dobry. Kurczę, szkoda, że go jest aż tak mało, mogło być dwa razy więcej, ale przede wszystkim ta pikantność wasabi jest wyczuwalna. No, ten smak grzybowy no, jest tutaj naprawdę rewelacyjny. Mięso też jest świeżutkie. Ta, mówię, tostowana brioszka też super sprawa. No i jeszcze troszkę pietruszki, żeby dać zieleniny, ale wow, naprawdę tatar pozytywnie mnie zaskakuje, więc jeżeli chodzi o tą cenę i jej przełożeniu na to, jak smakuje, póki co 10 na 10 jest bardzo, bardzo dobre. Okej, więc po tatarze, który był podany w sposób właśnie taki street foodowy, jak mogliście zobaczyć, to nie była tradycja, przyszła pora na kaszankę, która też nie wygląda tradycyjnie. Ta kaszanka wygląda no inaczej. Na pewno nie jest to podanie tradycyjne, więc pozwólcie, że jedną sobie wezmę, nawet nie wiem, czy wziąć widelcem, czy rękoma, wezmę rękoma, bo to jest kaszanka, która jest na brioszce, też jest przede wszystkim z gruszką, ze śliwką, no super to wygląda. Znowu, wygląd naprawdę bardzo fajny. Tutaj jak się do tego przykładają, ale zobaczymy jeszcze, jak smakuje. Mówię, wygląd to jest jedno, smak to jest drugie. Tatar nie rozczarował. Troszkę bałaganiarsko, ale spróbujemy. Więc mamy brioszkę, mamy kaszankę.
Na pewno nie jest to <clears throat> sposób podania i przyrządzenia kaszanki do jakiego ja jestem przyzwyczajony. W sumie każdy z nas raczej. Na pewno jest wyczuwalna tutaj gruszka, no bo tu jest gruszka. Ta brioszka niekoniecznie mi tu pasuje, ale nie jest zła. To nie jest tak, że wiecie, to jest złe, ale to tutaj ta brioszka do tej kaszanki niekoniecznie mi pasuje. Ale ogólnie kaszanka bardzo, bardzo fajna, przypieczona. No już nawet trochę skórki się trafiło. No i mam jeszcze skwarki. Super. Problem, kaszanka bardzo dobra i kaszanka kosztowała 31 zł. Tutaj sądzę, że mogłoby być taniej. Mamy takie trzy kawałeczki za 31 zł. Sądzę, że mogło być taniej, takie wiecie, 20, 25, no ale no, płacimy też za całą tą otoczkę, tak? Czyli przyrządzenie tego. No ale smak, jeżeli chodzi o sam smak, jest naprawdę dobre. Nie mam się tutaj do czego doczepić. Ta brioszka średnio tutaj pasuje, ale to nie jest, że psuje tą kaszankę. To jest wciąż bardzo dobre, bardzo dobra przystawka, więc kaszanka znowu na plus. No i na koniec przystawek mamy kolejny azjatycki twist, czyli sataj <laughs> z wątróbką. No i mamy tutaj przede wszystkim słodkie chili, mango, to wszystko obsypane sezamem. Mamy do tego jeszcze właśnie taki chlebek tostowy, także no zobaczymy. Wątróbkę wiadomo lubię, ale jestem ciekaw z tym takim twistem azjatyckim, jak będzie smakowało. Wątróbka przede wszystkim jest bardzo delikatna, tutaj to trzeba przyznać, jest fajna, miękka, delikatna. Chili i mango, czyli mamy taki ostro, słodko, kwaśny dodatek do gorzkiej wątróbki. Kurczę, ciężko mi określić, czy jestem fanem, czy... Sądzę troszkę, że do tego smaku trzeba się przyzwyczaić, bo znowu mamy tutaj takie dosyć niespodziewane uderzenie przede wszystkim pikanterii, no i kwaśno-słodkiego smaku mango i, no i mówię, gorzkości wątróbki. Kurczę, jest to dobre, jest to naprawdę bardzo dobre, ale nie spodziewałem się takiej kombinacji smaków, które mimo wszystko do siebie pasują. Więc zobaczymy jeszcze z chlebem, jak to smakuje. Tak, sama wątróbka w sobie jest naprawdę super, jest miękka, jest delikatna, świeża. Nie, ta ostrość, ta kwasowość, ta słodkość, tutaj zależy już od Was i od Waszych kubków smakowych, czy to Wam przypadnie do gustu. Chleb, no mówię, jest on tostowany, jest on za suchy moim zdaniem do tej wątróbki, wiecie, cała wątróbka w sobie, mimo że jest naprawdę delikatna, jest soczysta, to w sumie jest za sucho, jest naprawdę tutaj za sucho, więc za wątróbkę 8 na 10. Dajmy takiemu 8 na 10, bo mówię, te smaki nie każdemu podejdą. To nie jest tak, że jestem w 100% przekonany do tej kombinacji smaków. Nie jest to niedobre, ale to jest coś, czego się na pewno nie spodziewałem. I nie są to tak do końca moje smaki, mimo wszystko. Więc mimo że dobra, świeża, delikatna i soczysta wątróbka, to ta słodko-kwaśność mi tutaj tak średnio pasuje, ale ogólnie bardzo dobra. No i mamy też już dania główne po przystawkach i zaczniemy sobie od bułeczek bao, albo raczej bym powiedział bułek bao, bo są dosyć spore. Z frytkami z batatów, oczywiście majonez, sweet chili do tego. No, wygląda to przede wszystkim zielono, jest dużo zieleniny tutaj, więc chwycę tą jedną bułkę. Jak widzicie, one naprawdę są takie no, dosyć, dosyć pokaźne, ale dosyć pokaźne, czy na tyle pokaźne, by kosztować 46 zł? To jest znowu pytanie, które trzeba sobie zadać. 46 zł, wszystko sprowadza się i tak na sam koniec do smaku. Póki co to wszystko, co jadłem, i tutaj też Grek jadł, to jest opłacało się, nie, może tak, było adekwatne do ceny. Naprawdę jakościowo i smakowo było adekwatne. Zobacz tą bułeczkę, więc się wgryzę, ona jest z krewetką, znowu z grzybami. No, zobaczymy. I po raz pierwszy mogę śmiało powiedzieć, że nie ma rewelacji. Naprawdę nie ma rewelacji. Znów to nie jest tak, że to jest niedobre, ale no za 46 zł tutaj dla mnie po prostu no, nie ma rewelacji. To nie jest to. Zobaczmy jeszcze frytki. Frytki są bardzo dobre, są super chrupiące. Skórka no świetna, dosolone. Słodkie, bo z batatów. Więc frytki super. Tutaj też sos majonezowy. No, naprawdę. Frytki są świetne. No, ale jeżeli chodzi o bułkę samą w sobie, jest... Kurczę, czy użyłbym tu słowa przeciętna? Sądzę, że tak, że jest po prostu przeciętna. Nie ma tutaj wow, żadnych, wiecie, fajerwerków i tak dalej. Jest dobra, ale jest zwyczajnie przeciętna. Więc to jest danie, które moim zdaniem powinno kosztować, nie wiem, z 30-35 zł. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, ze składników i tak dalej. I to wszystko kosztuje oczywiście, ale Za te pieniądze zdecydowałbym się, nie wiem, na drugiego tatara na przykład, albo na kaszankę może nie, bo tym się bardziej najecie, ale no nie. Sądzę, że zobaczymy jeszcze resztę. Mamy też kaczkę, mamy też policzki wołowe w sosie czekoladowym, więc zobaczymy, jak to smakuje, ale tu jest po prostu, no, przeciętnie. Po przeciętnych bułkach bao pora na kaczkę i jak tutaj ją podali, to się troszkę zdziwiłem, no bo zamawiałem kaczkę przecież we wrapach, tak jest w menu, no ale okazuje się, że to jest zestaw do zrób sobie to danie sam. <laughs> Także tutaj mamy osobno wrapy. Tutaj kaczkę, którą możemy sobie po prostu we wrapie skomponować z warzywami, które tutaj są. To jest ogórek, marchewka, oczywiście sosy, szczypiorek, kaczka z sosem śliwkowym, więc muszę najpierw sobie zrobić tego wrapa, żeby zobaczyć, jak on smakuje. No, nie jest to dzieło sztuki, nie ma co się oszukiwać, to co mi wyszło z tego wrapa, ale dodałem sobie ogórka, dałem sobie trochę marynowanych warzyw, trochę majonezu i szczypiorku. Więc wrap jest taki troszkę gumowaty, no ale tego można się spodziewać. Kaczka na pewno aromatyczna, na pewno dobra, ale trochę sucha, bo jeżeli się nie mylę, to będzie pierś z kaczki, więc to mięso jest troszkę bardziej suche. Myślałem, że to będzie udko albo coś innego, a to jest po prostu pierś z kaczki. Nie jest to napisane w menu. Nie to, żeby mi to przeszkadzało, tylko żebyście wiedzieli wy, może spodziewacie się soczystego kawałka mięsa kaczki, to to jest, no mówię, to jest pierś. Poza tym fajnie wkomponowuje się ten taki troszkę tłustawy smak tej kaczki. Ta skórka z kaczki jest taka, troszeczkę nadaje takiego tłustawego smaku. Ogólnie naprawdę bardzo fajne jedzenie. Ale znów, mimo że to jest lepsze niż te bułeczki bao, brakuje mi tutaj takiego efektu wow. Znowu, to tak nie powala, to nie jest, wiecie, jakieś super wystrzałowe danie. Jest dobre, to jest wszystko fajnie skomponowane, w fajny sposób podane, ale brakuje tutaj tego efektu wow. Taki mam zarzut tylko wobec tego dania, że ta kaczka mogła być bardziej soczysta, ale mówię, to wtedy musiała być inna część kaczki, a nie pierś. No i poza tym mówię, ta kompozycja smaków jest taka normalna, tak jak kaszanka, wiecie, ten tłuszcz, te skwarki, które tam były, podkreślały ten jej smak. W tatarze też mieliśmy ten smak grzybowy, ten sos taki mayo chipotle, no to wszystko nadawało tam takiej i głębi smaku i mówię, tam był taki ten twist, który nadawał temu daniu takiego wow, tego efektu wow, takiej odskoczni od tradycyjności. Tutaj po prostu tego nie ma. To jest dobre danie, ale zwyczajnie tego nie ma. Oczywiście wziąłbym to niż bułeczki bao. Zobaczymy jeszcze, jak będą smakowały poliki wołowe, bo są w sosie czekoladowym, ja aż tutaj czuję ten sos. I mam nadzieję, że to będzie ten twist taki, to będzie ten efekt wow, ale tutaj po prostu jest dobra kaczka, w fajny sposób podana, że możecie sami sobie to danie stworzyć, ale no Wiecie, bez rewelacji. O, tak to powiedzmy, bez rewelacji. To nie jest negatywnie, że ta kaczka jest niedobra, czy coś takiego, tylko po prostu nie ma tego zaskoczenia. Po prostu zwykła, dobra kaczka. No i na koniec mamy policzek wołowy. Coś, na co czekałem najbardziej. Lubię wołowinę i jeżeli chodzi o policzek wołowy, to możecie to zobaczyć również na filmie ze starego domu, który mam, nie wiem, z której strony wam się wyświetli. Tam właśnie jadłem jeden z najlepszych policzków wołowych, jakie dane mi było jeść. No i jestem ciekaw, jak ten będzie smakował w stosunku do tego, który jadłem w starym domu. Póki co, co mogę Wam powiedzieć, to jest to, że tak, przede wszystkim niesamowicie fajnie pachnie, bo mamy tutaj sos czekoladowy, do tego policzek wołowy oczywiście, puree ziemniaczane z truflą, do tego brokuły, grzyby portobello. No więc dzieje się tutaj, no i ten sos czekoladowy to jest coś takiego tutaj, ten twist, który mamy w każdym daniu. No i jeżeli już się wkrajam w tego polika, no muszę wam powiedzieć, że jest niesamowicie mięciutki. Pytanie tylko, jak będzie smakował. Jeżeli chodzi o delikatność mięsa, to jestem tutaj zaskoczony. Tutaj w końcu mam ten efekt wow, na który czekałem, którego nie miałem w kaczce, którego nie miałem w bułkach bao. Puree bardzo dobre, delikatne również, ale no ta wołowina jest, no po prostu się rozpada. Noża jeszcze nie wbijam, a po prostu już mi odchodzi. Sos czekoladowy, no właśnie. Pachnie niesamowicie. W smaku nie dorównuje temu, jak pachnie. To jest przede wszystkim gorzka czekolada, nie mleczna, żebyście nie mieli złudzeń. Więc pachnie niesamowicie intensywnie. W smaku, no mamy tutaj po prostu gorzką czekoladę, więc jestem troszkę zawiedziony, że to nie smakuje czekoladowo, chociaż może jakby smakowało rzeczywiście czekoladowo, to by psuło całe danie. Więc zawiodłem się tutaj tylko tym sosem czekoladowym, ale sam polik jest, mówię, no niesamowicie mięciutki. To mięso się rozpada, ono jest delikatne, no po prostu mięso jest naprawdę super. No i teraz, jeżeli chodzi o cenę, 69 zł. Nie pamiętam, ile zapłaciłem w starym domu. To tam cena się już teraz wyświetli, więc porównanie będziecie mieli. Jeżeli chodzi o smak, mamy tutaj, mówię, zupełnie, zupełnie dwa inne smaki, bo to, co w starym domu, to był taki tradycyjny polik wołowy, też na pire. No, a tutaj mamy, mówię, z tym sosem czekoladowym, z pire, z truflami, więc to są zupełnie inne kompozycje smakowe, ale ten polik wołowy tutaj jest bardzo, bardzo dobry. Więc tak, z głównych dań, jak mamy te trzy, które wziąłem, to polik wołowy tutaj wygrywa i to naprawdę Tyle wygrywa. Że to nie jest, no mówię, różnica w smakach i mówię, ogólnie zaskoczeniu tym smakiem, połączeniami jest duża, więc polik wołowy jak najbardziej, jeżeli lubicie wołowinę, to tutaj powinniście go chwycić, bo jest naprawdę super. Jeszcze jak czekamy na desery, to może przejdziemy do drinków i koktajli, które tutaj są, bo możecie tu znaleźć naprawdę bardzo ciekawe pozycje. Mi zostały polecone dwie, czyli przede wszystkim mamy kafir. To jest drink na bazie ginu, już Wam powiem dokładnie, z liśćmi kafiru właśnie. Mamy tutaj gin, syrop z trawy cytrynowej i cold brew z hibiskusa. I to jest takie bardzo orzeźwiające, kwaskowate, ale wciąż tą gorycz ginu tutaj czuć i na przykład mi to bardzo pasuje. Ja nie przypadam z drinkami, ale nie, inaczej. Nie tyle za drinkami, nie przypadam za koktajlami. Jeżeli dla mnie alkohol to albo czysta whisky, albo po prostu shot. Bo drink dla mnie jest po prostu za słodki, za dużo tego jest. Ale tak do jedzenia, żeby sobie zamówić, to jest taki kwaśny. Jeżeli ktoś lubi gin, to tutaj też gin na pewno poczuje. I drugi drink, który tutaj mam, to jest bańka. Jak możecie zobaczyć, właśnie w ten sposób przygotowany, więc efekt tego całego drinka jest super. Pokazowo, świetny, jeszcze go nie próbowałem. Próbowałeś go, Greg? Jak smakuje? No, nie jest znowu Greg również na koktajle nastawiony. No i tutaj, jeżeli chodzi o bańkę, to co mamy w bańce? W bańce mamy również gin, aperitivo, puree z marakui, no i też takie słodko-kwaśny drink to ma być, więc zobaczymy. Tak, na pewno czuć tutaj marakuję. Bardziej owocowy jest niż kafir. Jest bardziej owocowy, taki kwaśno-owocowy. Jest tam marakuja wyczuwalna. Ta gorycz ginu. Więc jeżeli miałbym wybierać teraz, to ten na pewno nadaje się, kafir bardziej się nadaje do tego, żeby sobie właśnie do jedzenia go wypić. A ten jest taki bardziej już no właśnie słodkawy, no do jedzenia bym raczej go nie parował, bo było ciężko sparować taką słodycz, tą owocowość tego drinka, ale ogólnie bardzo dobry. Bańka tutaj 10 na 10 za przygotowanie, za tą całą otoczkę, a kafir naprawdę bardzo dobry koktajl. Mówię, został polecony i tutaj się nie zawiodłem.
Okej, to już po naszej wizycie w Niewinnych Czarodziejach 3.0, gdzie współwłaścicielem jest Kuba Wojewódzki. No i moje przemyślenia na sam koniec. Jeżeli chodzi o to całe sygnowanie restauracji swoim nazwiskiem, tutaj moim zdaniem się to sprawdza. Jedzenie naprawdę było ok, to nie jest tylko hype, bo jest Kuba Wojewódzki i wiecie, jedzenie nie idzie w parze z nazwiskiem. Jest naprawdę ok. Teraz, żeby tego podsumować, powiedzieć co nieco o daniach, moim zdaniem przystawki tutaj zrobiły świetną robotę, bo były naprawdę bardzo dobre. Mi najbardziej smakował tutaj ten tatar, który, mówię, nie był takim tradycyjnym tatarem, więc przystawki super. Ale tutaj mam taki troszkę mały zarzut, bo te przystawki, które były genialne, nastawiły mnie na to, że dania główne również będą tak samo genialne. Ale te bułki bao były no, po prostu przeciętne. Jeżeli chodzi o kaczkę, też była dobra, ale znów nie zaskakiwała tak jak przystawki. Jedynie tutaj polik wołowy się obronił, był naprawdę bardzo dobry, był delikatny. Ten sos czekoladowy, to puree z trufli było niesamowicie naprawdę dobre. No i na sam koniec przyszło do zapłaty rachunku, i za to wszystko, co mogliście zobaczyć, co zjadłem nie tylko ja, ale <laughs> również tutaj Greg za kamerą, zapłaciłem 396 zł. To jest dużo. I teraz tak, możecie sobie powiedzieć, no ale dosyć dużo było zamówione. I owszem, tym, co zamówiłem, dwie osoby najedzą się tak naprawdę pod korek, tak naprawdę mocno się najedzą. Trzy osoby sądzę, że też by się tutaj w miarę dobrze najadły. Cenowo sądzę, że jest to dosyć droga restauracja, jeżeli mowa nawet o Gdyni, ale jestem w stanie usprawiedliwić tą cenę jakością i smakiem tego jedzenia. Także to na tyle z Gdyni, z Niewinnych Czarodziei 3.0. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym miejscu. Jeżeli tu jedliście, to co jedliście i czy Wam smakowało, a jeśli nie, no to musicie przyjść i przekonać się sami, jak będziecie tylko w Gdyni. No i na sam koniec, jeżeli film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tutaj łapki w górę, zasubskrybować kanału po więcej tego typu treści. No i widzimy się niedługo w następnym miejscu. Cześć!